Siemano widzowie, gramy sobie właśnie w Jumping Pet Simulator, nowy update S U S. Subs update, oczywiście dawno nie było, mam jeden K D coinów, a takie P G X i mocniej flag, patrzcie teraz na dziewięćset pięćdziesiąt dwa damage'a. Ale dobra, lecimy sobie, dojdziemy, bo już doszłem. Akurat gemów nie ma jakoś sporo w koncie. Przepraszam, ale no. W sumie to będzie ten odcinek z update'u. Bo nie mam innego pomysłu, kiedy mówiłem wam na tych shorcie. Oczywiście tu macie jej, ale nie. To jest Among Us. Tu masz podjąć. Oczywiście tutaj sobie tu widzę, są takie. I tu masz jaja. Among Usowe sobie na koniec otworzymy. Czyli lecimy do kolejnego świata, który będzie dalej. Widzę, że Axolotl After. O, czwóreczkę widzicie? Tu macie czwórkę. No i nie wiem, spadł, aha. No pokazywałam ta czwórka. Chciałem wejść Axolotl. Ot mamy czwóreczkę. No dwieście osiemdziesiąt dostaję za nią. Tu będzie to ileś milionów, na przykład Meres to po trzynaście milionów. Teraz obecnie mam dwadzieścia trzy miliona. Dobra, to chyba będzie krócej, bo szłem do niego. Tych światów nie musiałem i tak odblokowywać, bo ja tam byłem. Dużo tutaj. Yy... Lecimy tu. Dobra, już dochodzimy. Nie no ładnie, nie wychodzą z nowe świata. O, tu jest Polska, nie gadaj. Polska. Nie jaka Polska. Ziemia. A mi się myli. Powiedziałem Polska, ale dobra, widzowie.
A nie, tu potwierałem, widzę dragony. Łączymy laka. dwadzieścia laka, tu mamy pięć, no co jest? pięć, dziesięć i piątka. Dobra. Tu już mamy slivera. Już to jest ostatni. Nie, tu jeszcze nie. Ten. Ten już jest ostatni jest. Dobra, idźmy sobie coś przerobić na spawn. Oczywiście gemów nie kupię sobie te pania. Pójdźmy sobie tutaj przerobić. O nie, pójdźmy na... Tutaj pójdźmy sobie przerobić. A właśnie tutaj dali, dali ciasty. Dali ciasty. Pójdź. No co jest? No co? No kuźde. Ja pierdykan. Ja pierdzielę. No co jest? No co jest, kurde? Taki niefajny jest ten jumping. No fajny w sensie, ale... No kurde. Zaś to zbierać. Dobra, widzowie, zrobię cięcie, pozbieram sobie hajs i wrócę, dobra? Widzowie, jestem, ale to chyba by było na tyle, więc pa.